12 lutego odbył się Super Gimbus, czyli konkurs na najlepszego gimnazjalistę województwa łódzkiego. Reprezentował nas Janek Gomólski, uczeń klasy trzeciej B. Niestety, pod koniec zabrakło mu trochę szczęścia i zajął czwarte miejsce. Było naprawdę ciężko. Zawodnicy musieli mieć sporą wiedzę z różnych dziedzin, na przykład z układania wieży z gazet. A dla najlepszego zasłużona nagroda. Te miejsca czekają na Was w przyszłym roku.
Zwiastowanie Najświętszej Maryi Panny. Zaczęliśmy dzień godziną wychowawczą. Następnie, podzieleni na grupy, mieliśmy trzy 45-minutowe wykłady z siostrami salezjankami. Później odbyła się spowiedź i msza święta.
A tu nasz szkolny chór.
Dnia 29 marca młodsza szkolna grupa teatralna Teatru Bez Nazwy wybrała się wraz z księdzem Robertem Bednarskim, panią Sylwią Gajewską oraz panem Marcinem Paździorem do Filharmonii Łódzkiej, aby wystawić z okazji roku Chopinowskiego spektakl na podstawie wiersza Michała Rusinka Mały Chopin.
Dobrze. Na początek. Pytanie, które zadaje sobie wielu z nas. Dlaczego w niektórych klasach robi pan tak dużo sprawdzianów i kartkówek?
Co to jest tak dużo, czy tak wiele? Ilość nie jest określona żadnymi przepisami, natomiast liczba sprawdzianów i kartkówek jest zawsze efektem jakiegoś takiego przemyślenia nad tym, jak sprawdzić wiedzę, którą uczniowie mieć powinni. Mogę tylko jeszcze powiedzieć, że są takie klasy, które wręcz proszą o zrobienie kartkówki albo klasówki. Znam taką przynajmniej jedną.
To chyba są jednostki, nie cała klasa.
I tak się w klasach czasami dzieje. Nie wiem, na czym to polega. Traktuję to jako objaw pewnej nerwowości graniczącej niemal z chorobą, że niektórzy domagają się takich kartkówek albo klasówek.
W takim razie, czy te sprawdziany, czy kartkówki niezapowiedziane są faktycznie gwarancją sprawdzenia naszej wiedzy historycznej?
A to jest problem na zdecydowanie długi wykład. Na ile sprawdzanie wiedzy ma dać odpowiedź na to, czy ktoś rzeczywiście to umie. Jak będziecie kiedyś studentami, dzwoni mi telefon, jakąś masz wiadomość właśnie chyba w tym momencie przyszła. Nie, to Ewelina tylko dzwoni. Więc wracając do tego pytania.
Naprawdę?
Zielony? Halo Ewelina, nie mogę teraz odebrać.